Pod palącymi promieniami słońca ziemia staje się sypka jak popiół już o świcie. Są na świecie kraje, gdzie litr wody znaczy więcej niż baryłka ropy naftowej. Woda jest jedyną substancją, której nie można zastąpić niczym innym, żadną namiastką, żadnym surogatem, bo woda i życie to po prostu dwa nierozdzielne pojęcia. 1/3 powierzchni naszej planety ziemia jałowa i sucha. Ale mimo to musi wyżywić 650 milionów ludzi, więc pustynie powinny zakwitnąć. Człowiek zawsze myślał, że wody na naszej planecie nigdy nie zabraknie. Więc gdy ziemia wysychała i umierały drzewa, człowiek pakował swój dobytek i wędrował tysiące mil, aby ugasić pragnienie, bo jest ono straszniejsze niż głód.
Ja myślę, że już na... O, tak.
Tak.
To jest suche jak pieprz.
Druga część programu, którego bohaterem jest woda, właściwie, no proszę, a właściwie nie tyle pragnienie tym razem człowieka, co tego, co zapewnia mu pożywienie.
Mocniej, mocniej w tę stronę tu w ogóle. Dziękuję bardzo.
Rośliny na to pragnienie cierpią tak samo jak człowiek i w dodatku tu problem jest może nawet i trudniejszy. Nie chodzi tylko o to, skąd tę wodę wziąć, ale przede wszystkim jak tę wodę rozprowadzić. I w ogóle problem wydaje się nieco egzotyczny. Zawsze myśleliśmy, że tej wody nigdy nie zabraknie, a kiedy tak się stało, znaleźliśmy technologiczne sposoby, o których mówiliśmy w ubiegłym tygodniu, znalezienia tej wody. Dzisiaj o tym, co zrobić, żeby zapewnić na przykład wyrównać te braki, które są najistotniejsze Gdy ma miejsce okres wegetacji roślin między kwietniem a wrześniem, rośliny dostają 320 mm wody, a potrzebują 400. Skąd wziąć te brakujące 80? Jak dostarczyć?
No z czym... Zauważ, że to jest tego typu układ jak gdyby braku zainteresowania pewną dziedziną, bo myśmy ingerujemy już w rośliny. Nauczyliśmy się nawet ingerować w samą glebę, dobierając jej skład, chociażby nawozy, a jednocześnie nawilżanie zostawiamy na łasce losu. A wiadomo, że przecież ono po pierwsze nie jest takie samo zawsze, prawda? Wiadomo, że są lata suchsze, że są lata no, bardziej deszczowe, że to mniej więcej chodzi na przykład w cyklu 11-letniej aktywności słońca, prawda? I tak na dobrą sprawę to też trzeba by uwzględniać.
Znaczy, co ty chcesz mi powiedzieć, że wody trzeba szukać na słońcu, że to plamy na słońcu limitują zmiany klimatu?
Nie, chcę powiedzieć wyłącznie to, że po prostu trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że bywają chwile, kiedy wody nie będzie, bądź będzie jej mniej i wtedy trzeba inżynierią sprawę ratować.
No ja bym powiedział inaczej, że po prostu są sytuacje takie, gdzie nie trzeba szukać aż tak daleko. Trzeba tylko widzieć odpowiednią skalę, bo oczywiście nie jest problemem podlanie grządki przy pomocy konewki. Problemem jest dostarczenie tej wody wówczas, kiedy mamy do czynienia z setkami hektarów, z olbrzymimi terenami.
No tak, ale zauważ, z jakim zjawiskiem masz do czynienia. Powiedzmy, jeszcze 10 lat temu czytało się, że średni poziom wód gruntowy jest gdzieś w okolicach 70 cm, prawda? Obecnie średnio w okolicach metra. Ucieka w głąb. A jednocześnie jakiej wody potrzeba? Oczywiście roślinę interesuje, powiedzmy, te pierwsze no 30 cm. Prawda? Woda tam, zawarta w porach, w tych kapilarach ziemi, jest dostarczana bezpośrednio do układu korzeniowego tych roślin, które uznajemy za sensowne w uprawie, a jednocześnie nie ma skąd podsiąkać.
No i bardzo dobrze, bilans jest jeszcze inny. Rośliny potrzebują tej wody zawieszonej, jak mówimy, 5 mm dziennie. Tylko 5 mm. Więc jaki jest problem, żeby zrobić odpowiednie urządzenia i technologią sięgnąć tego poziomu zaspokojenia potrzeb, jaki udało się w zdobywaniu w ogóle wody? Jest to kwestia wyłącznie stworzenia odpowiednich urządzeń na odpowiednią skalę.
Podlać grządkę, a nawet hektar to nie problem. Gorzej, gdy w grę wchodzi kawałek Australii albo południowa Arizona. Rzecz nawet nie w braku wody, ale nierównościach terenu, więc najpierw musi być idealnie płaski. Znakomitym pomysłem okazało się zastosowanie do tego celu laserowych niwelatorów. Ten migający kogut to laserowy nadajnik. Wysyła niewidzialną, absolutnie prostą linijkę światła, która wyznacza płaszczyznę niwelacji terenu. Odbiornik zamontowano na koparce i sprytnie podłączono z łyżką wybierającą ziemię. I laser dyryguje. Teraz podsypać, a tutaj wybrać, tak by idealnie wyrównać powierzchnię ziemi.
Woda naprzód. 75 hektarów idealnie płaskiej, równej ziemi stworzone w ciągu 2 dni. O takim polu marzy każdy rolnik i każdy specjalista od nawadniania, bo tu można użyć mniejszej ilości wody i doprowadzić ją równomiernie do każdej roślinki. Dobre pomysły niekoniecznie muszą powstawać w komputerowych laboratoriach XXI wieku. Równie dobrze rodzą się w manufakturach. Ten dziwny przyrząd przyczepiony do ciągnika to po prostu rylec albo pieczątka, która w glebie odciska swój niepowtarzalny ślad. Do stalowego walca przyspawano specjalnie ukształtowane blachy. Jedna połowa żłobi rowki, a druga wyciska wgłębienia w kształcie litery V. Walec wypełniony wodą waży prawie 2 tony i z łatwością niszczy wszystkie chwasty na swej drodze. Można przyczepić do niego siewnik i za jednym zamachem posiać trawę, a wyciśnięte walcem rowki i wgłębienia skierują deszczową wodę wszędzie tam, gdzie jest najbardziej potrzebna, tam, gdzie czekają ziarna.
No przy czym jest to takie typowe podejście oparte na megalomanii, bo oczywiście no po pierwsze trzeba by przeprowadzić rachunek ekonomiczny, niwelowania, takiego wyrównywania do nadzwyczajnej gładkości, no powiedzmy setek hektarów, bo przecież, albo nawet tysięcy hektarów, bo przecież takie obszary tutaj wchodzą w rachubę. I jest to tylko, nie wiem, wydaje mi się, pierwszy sposób przybliżenia rozwiązania problemu.
Więc to jest też taki dosyć typowy sposób krytykowania wszystkiego, znaczy ile to kosztuje. Po pierwsze, ja nie sądzę, żeby ludzie, którzy to robią i to robią na dużą skalę, akurat byli filantropami i chcieli dokładać do tego, co robią. To po pierwsze. Po drugie, czasami nowatorskie metody po prostu kosztują dużo, ponieważ taka jest cena postępu. Ale proszę cię uprzejmie, ty byś chciał wszystko sprowadzić do, powiedziałbym, rurki, koneweczki, czegoś niesłychanie małego, ale proszę, rozwiązania kameralne, ale na dużą skalę, bo mnie tylko takie interesują. Wąż plastikowy, położony w glebie w celu podlewania roślin, ale niezwykły, ponieważ na jego płaszczyźnie to nie jest może zbyt dobrze widoczne, bo jest po prostu czarny, ale tutaj zrobiono co pewien fragment maleńkie dziurki, tak jakby ktoś szpilką ponakłuwał ten wąż. Co to daje? Po prostu przesiąkanie i parowanie wody w takim wężu zostało ograniczone do absolutnego minimum, więc straty tej cennej wody są niewielkie, a równocześnie dzięki tym Mikroskopijnym otworom woda trafia tam, gdzie powinna. Podlewa rośliny i to można zrobić na wielką skalę, ułożyć kilkaset, kilka tysięcy metrów takich węży i po prostu sprawę się załatwia.
I powiedzmy, że jest to pierwszy rodzaj właściwego podejścia do sprawy, aczkolwiek brutalny i inżynierii w tym wszystkim jakoś nie widać, bo oczywiście przyjemnie jest mieć możliwość dozowania wody w tak rewelacyjnej postaci jak krople. Poszczególne krople padające na okolice rozbudowanego układu korzeniowego rośliny, dostarczające jej wody tyle, ile trzeba. I oczywiście można to zrobić już bardzo mądrze. Do rury, w której płynie woda, dołączyć coś, co naukowo, czy też żargonem nazywa się emiterem kropel. Specjalne urządzenie, które niezależnie od tego, jakie tam w rurze panuje ciśnienie, czy jest wody dużo, czy mało, dostarcza kropli w określonym rytmie. Zbudowane jest to wbrew pozorom dość skomplikowanie. Są to w sumie raz, dwa, trzy, cztery elementy, cztery wypraski, wykonane oczywiście z takiego materiału, który wody się nie boi. Ten jest akurat bardzo ciekawy o tyle, że powiedzmy, kiedy wzrasta ciśnienie wody w rurze, przytyka membrankę, jakby zawór, którym woda w postaci kropel wydostaje się na zewnątrz. Jednym słowem, im mniejsze ciśnienie, tym mniejszy docisk, większe, większy i w efekcie częstość padania kropel jest ta sama. Ale jednocześnie wskazać można, jak wspaniałe są metody inżynierii i metody poszukiwań. Inny dozownik kropel, wykonany metodą labiryntową. Wbija się to miejsce w rurę, po czym woda, ciśnienie wody na skutek właśnie tego labirynciku osłabiane jest do odpowiedniego poziomu i wypływa to gdzieś tędy. Działa tak jak tutaj, nie wiem, czy to będzie widoczne. Zamontowane jest do rury i kropelka po kropelce dostarcza tylko tę ilość wody, jaka jest potrzebna. Oczywiście metod jest tutaj niezwykła ilość. Na przykład kapilarki, rury, które na skutek małego przekroju tej średnicy wewnątrz powodują tak wielki opór przepływu wody, że w efekcie na wylocie pojawiają się tylko krople. Sztuka oczywiście zrobienia kapilary tak, żeby była elastyczna, łatwo się montowała na wężu i dawała wbić do środka. Inny prosty dozownik, emiter kropel. Tam jest po prostu taki stożkowaty zawór, który ręcznie ustawia się na odpowiednią przepustowość i na częstość padania kropel. Czy potężne układy nawet. Układy robione w ten sposób, że do jednej zasilającej rury dołączone są kapilarne rurki, bezpośrednio znów w postaci kropel zasilające roślinkę. Tu ciśnienie należałoby zwiększyć, ale tak właśnie, budując z jednej rury szereg odgałęzień, jak w systemie nerwowym, dostarczamy kropli do wszystkich roślin, które interesują nas na tej przestrzeni użytkowej, powiedzmy kilkuset metrów kwadratowych.
Nie ma wody na pustyni. Nie ma i już. Jakże to tak? Przecież tydzień temu udowodniliśmy, że woda na pustyni jest, tyle że głęboko. Dlatego nie ma sensu rozlewania jej po powierzchni całymi strumieniami. Trzeba dozować oszczędnie. Tydzień temu pokazaliśmy, jak wiercić za wodą. Dzisiaj jak oszczędzać to, co udało się wydostać na powierzchnię. Krok pierwszy. Ukryj rośliny i wodę pod szklanym dachem, by zmniejszyć parowanie. Z centralnego źródła trzeba podciągnąć wodę bezpośrednio do każdej z roślin. To krok drugi. I krok trzeci. Odprowadzenie wody do rośliny systemem kapilarnych rurek połączonych z napowietrznym rurociągiem. Ten system wymusza oszczędność wody. Wraz z nią można podawać także pożywki, nawozy i wszystko, co potrzebne do wzrostu. Metoda hodowli odrobinie kosztuje, ale za to nie trzeba martwić się o nawożenie gleby. Wszystkie rośliny tkwią w szczerym piasku, który przytrzymuje tylko ich korzenie. Jeśli ktoś ma wody więcej, może hodować i drzewka owocowe. Tu już nie wystarczy nawadnianie kropelkowe. Większe rośliny lubią mieć mokro, ale nie za mokro. W nowoczesnym sadzie uprawia się odmiany karłowate. Małe drzewo ma mniejszy system korzeniowy, sięgający niezbyt głęboko. Dlatego podlewać trzeba tylko na 50 cm głębokości. Tu przydają się zraszacze. Wiatr pompuje wodę do rurociągu, stąd plastikowymi rurami płynie ona w pobliże drzew. Co kilkanaście metrów na rurze wyrasta grzybek. Grzybek plujący wodą. Nie za mało, nie za dużo, a w sam raz. Efektywnie i tanio.
No, specjalna rura, wewnątrz umieszczone kapilary, na rurze stworzone otwory i tędy sączy się woda, przy czym co ciekawe wewnątrz te kapilary są różnej długości, tak by zneutralizować spadek ciśnienia. I tylko jedna wspaniała historia, proszę zobaczyć, jakie to jest olbrzymie. To jest jedno całe okno inspektowe, no po prostu rewelacja, nie mówiąc już o tym, że to, co pokazywałeś przed chwilą, te wspaniałe systemy nerwowe, no to są takie nerwy, powiedziałbym, niedużego w ogóle organizmu, circa, ja wiem, 15 metrów długości, może 17. Co to wszystko w ogóle jest?
No wiesz, pierwszy Sputnik ważył 1,5 kilograma.
To jest skala krasnoludka. Panie Andrzeju, to jest ogrodnictwo na małą skalę. Krasnoludki się tak mogą bawić, ale gdzież tutaj mowa o rolnictwie, o głodzie cywilizacji, o pragnieniu zaspokojenia potrzeb końca XX wieku.
Wydaje mi się, że Po prostu od czegoś trzeba zacząć. Trudno jest wymagać ogromnej inżynierii kroplami czy nawet strumieniami wody na niezwykłych obszarach, a jednocześnie trzeba sobie zdawać sprawę z pewnych rzeczy, które tam dzieją się jak gdyby naturalnie. Leje się wodę po prostu bez względu na to, gdzie ona pada. A przecież na przykład drzewa dobrze jest podlewać w ten sposób, żeby woda nie padała na pień, ze względu na towarzyszące temu późniejsze choroby, grzyby i tak dalej, i tak dalej. Niektóre rośliny także wymagają, znaczy nie lubią bezpośredniego kontaktu z wodą, na przykład kalafior. I tam rozwiązaniem mogą być na przykład takie mini zraszacze. Znów centralna rura i malutkie urządzenia rozpryskujące, no nawet do 6 metrów, parasole wody, która pada wyłącznie tam, gdzie trzeba. Ten pracuje wyłącznie w jedną stronę. Tu już nie. Ten pryskający w jedną i w drugą, natomiast zostawiający od zraszania te wolne przestrzenie. Podobnie działający zresztą ten mini zraszacz. Ostatecznie jest to tylko problem jak gdyby pewnej geometrii. Dobranie kształtu tej części, która rozpryskuje wodę. Tak, aby kierować ją właśnie powiedzmy na ziemię, nie na pień, na ziemię, nie na kwiat, na ziemię, nie na powiedzmy kwiat kalafiora. Przy czym to nie jest mała skala. Przecież takich drobnych urządzeń wykonanych często w jednym procesie technologii materiałów plastycznych. Na rurach, na ogromnej sieci rur można umieścić nawet tysiące.
Tak, no na 250 metrów, ale tym nie podlejesz pola kukurydzy, pola ziemniaków, czy buraków cukrowych, czy pszenicy, kiedy przyjdzie susza. Po prostu możesz co najwyżej zalać Studio 2 w telewizji i nic więcej.
No, robię to skutecznie.
Natomiast to jest jedno z urządzeń, na razie jeszcze w małej skali, które po prostu daje ten odpowiedni efekt. Deszczowanie, nawadnianie dużych fragmentów przestrzeni. To jest oczywiście, działa w ten sposób, że strumień wody odpycha tę zastawkę, jak gdyby powoduje, że równomiernie jest ona rozprowadzana na całej przestrzeni. I powiększyć wystarczy teraz tylko skalę, by otrzymać prawdziwą, rzeczywiście poważną deszczownię. Znów ta sama zasada. Ciśnienie wody wydobywające się z tej dyszy odsuwa klapę, która spadając powoduje przesuwanie się wokół osi całej tej machinerii. Teraz <coughs> traktor, który przyjeżdża na pole, za uchwyt wyciąga ogromny 250-500 metrowy przewód nawinięty na potężny bęben, ciągnie go na pole, tam ustawia na takiej, jak gdyby na takich saniach, a samo ciśnienie wody doprowadzanej do tej potężnej deszczowni powoduje, że Dzięki działalności turbiny i specjalnego łańcuchowego napędu bęben samoczynnie zwija się po to, żeby tę końcówkę rozpylającą wodę ciągnąć w swoją stronę i w ten sposób nawadniać nie tylko to miejsce, gdzie ona stoi, ale po prostu całe pole. I to jest skala wielu set hektarów, kolosalnych upraw, no i po prostu rozwiązanie tego głodu wody. A można sobie wyobrazić deszczownie naprawdę gigantyczne.
Ten problem widać nawet z kosmosu. Bezwstydnie ogołocone z chmur obszary równikowej Afryki. Pragnienie w skali kontynentu. A przecież ziemia jest tu dobra. W nieckach terenu, gdzie podziemne wody wyglądają na światło dzienne, zieleń wybucha natychmiast. Ale tylko tam. Tradycyjne metody nawodnienia są do niczego. Woda zbyt szybko przesiąga przez pory gleby. Alternatywą jest zraszać mało, ale często, zraszać mechanicznie. Ale w tym klimacie układ rur deszczowni zmieniać trzeba co 3-4 godziny. Z obszarów mokrych przenosić kanalizację na te spragnione, a to oznacza ogrom pracy i ciągłe uszkodzenia rur i rośliny. Dlatego narodził się ten pomysł. Napędzana elektrycznie samojezdna deszczownia o kilometrowej długości. Rura z systemem zraszaczy skonstruowana tak, by ciśnienie wody niewiele się wzdłuż niej zmieniało. Samojezdna, bo mimo użycia aluminium nikt ręcznie nie byłby w stanie tym sterować. Opiera się to na kilku, kilkunastu bądź kilkudziesięciu kołach o indywidualnym napędzie. Każdy z silników wyposażono w automatyczny system sterowania prędkością, tak by całość pracowała jak wyciągnięta wielka wskazówka zegarka. Na takie sztuki pozwala oczywiście tylko elektryczny napęd. Po około 30 obrotach deszczowego ramienia szarość pustyni zakwita zielenią. 180 razy dokoła i zboże nabiera dojrzałości. Pod koniec sezonu dopływ wody zostaje odcięty, konstrukcja przesunięta traktorem na bok, a zboże schnie tu szybko. W kilka dni później wielka rura powraca na swe miejsce i cały zielony cykl zaczyna się od nowa. I wreszcie tam, gdzie słońca jest aż nadto i ziemia nie najgorsza, krajobraz nabiera właściwego koloru. Chmur nie ma dalej, ale nawet z kosmosu zamiast szarości dostrzec można okrągłe zielone znaki ludzkiej pomysłowości.
I odrobina ekonomii od razu, żeby uprzedzić twoje pytanie, ile to kosztuje. Otóż, pewno, że dużo, ale ta odrobina ekonomii brzmi tak. Podwojenie plonów, podwojenie, polepszenie nieraz dwukrotne jakości.
No w tamtych obszarach.
Nie tylko w tamtych. W naszych to jest oczywiście mniej, ale powiedzmy w granicach 20% wyższych plonów, ale są regiony, gdzie 100% lepsze i wyższe plony uzyskujemy dzięki takim zabiegom. Co to oznacza w skali planety w sprawie wyżywienia ludzkości, w ogóle nie trzeba tłumaczyć. To nie podlega dyskusji.
Tak, przy czym to oczywiście także nie załatwia problemu. No chociażby ze względu na rodzaj terenu, na jakim taką deszczownię można rozstawić, prawda? Rewelacyjnie płaski. Nie będzie jeździł po górkach Mazowsza. Ale również jest drugi jak gdyby etap tej całej sprawy. To są początki inżynierii pewnym surowcem, który dotąd za surowiec nie był uznawany. Początki inżynierii wodą. I to już nie może polegać wyłącznie na tym, że wymyślamy nowe metody dostarczania roślince kropelek, deszczu, czegokolwiek. To musi polegać na przykład na tym, że, nie wiem, buduje się tego typu maty ze specjalnego zbrojonego plastiku, żeby można było zawieszać nad ogromnymi przestrzeniami, które po prostu ograniczają dopływ słonecznego światła do roślin.
Po prostu rzuca cień, o to chodzi.
Owszem, żeby nie było tak intensywnego parowania. Albo pomysły, które polegają na konstrukcji nowej gleby, tak żeby dodać do niej pewnego materiału, który chłonie wilgoć. To jest akurat żel silikonowy, oczywiście rzecz niesamowicie droga.
Ile to kosztuje, przepraszam? No właśnie o to pytam.
No ale jest na przykład polski pomysł, żeby w ten sposób granulki gąbczaste, prawda, mieszać z ziemią. I to jest także metoda, by to wszystko, ta woda, która dostanie się do wnętrza, nie uciekała i w całości była wykorzystywana przez roślinę. Przy czym, popatrz, nawet swego czasu, pamiętasz, były takie śmieszne tytuły prac doktorskich. Można spotkać w tej chwili taki tytuł na przykład. Wpływ kół tylnych traktora na naruszenie gospodarki wodnej gleby. I myślisz, że to jest śmieszne? To jest znak czasów.
Od tysięcy lat staramy się uzyskać z ziemi jak najwięcej, podwoić plony to marzenie, które się spełniło. Ale czy potrafimy przejść samych siebie? Coraz cięższy sprzęt, coraz więcej kół miażdżących życiodajny miąższ gleby. Każdy przejazd ciągnika to głęboka bruzda. Deszcz zbawczy dla roślin w zetknięciu z brutalnością techniki rodzi problemy. Bruzdy stają się martwe i jałowe. I to właśnie zainteresowało wścibskich naukowców z Rothamsted. Zaczęli więc szczegółowo przyglądać się koleinom. Przy czym nie tylko przekrój i głębokość bruzdy stał się obiektem badawczym, prawdziwe zagadki kryły się w samej ziemi. Pobrano więc próbki zgniecionej gleby i porównawcze z grządek.
Wykorzystano zdolność chłonną żywicy przez glebę, by po stwardnieniu całości pokroić ją w plasterki cienkie jak opłatek. Dopiero teraz gleba ujawniła swe prawdziwe oblicze. W powiększeniu setek razy brunatna bryłka zamieniła się w sieć mikroskopijnych labiryntów. To nimi dostarczana jest korzeniom woda i powietrze. A wśród nich mikromonstra, setki maleńkich istot pracowicie usprawniających drążność tych korytarzy, mini traktów dla wody. Niepoddana naciskom gleba widać, że żyje i oddycha. Pełno w niej porów, kapilar, otwartych przestrzeni. Gdy w próbce pobranej spod kół nie widać prawie nic, bryła, w której zamarło życie, niedrożna, bez kanalików i mikroorganizmów. I tu zaczyna się aria na najnowocześniejszą technikę w odniesieniu do błahych z pozoru problemów. Elektroniczne oko komputera stokroć doskonalsze pod względem rozdzielczości. Pamięć o wielkiej pojemności karmiona informacją o ilości, wielkości, rodzaju szczelin. I maszyna cyfrowa, która porównuje to wszystko z rodzajem sprzętu i warunkami meteo. Gigantyczna praca po to, by wiedzieć, jak wędruje woda na tym niewielkim kawałeczku pola. Szczegółowość tych badań idzie dalej. Pod mikroskopem skaningowym drobinki ziemi. Niby drobiazg. Wiadomość, kiedy wyjechać w pole ciągnikiem, by nie uszkodzić wodonośnych kanałów. Ale takie drobiazgi dziś świadczą o nowoczesności w rolnictwie.